Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz, czyli Brodaty Mercher. Opowiem Ci dzisiaj o narzędziu, które na pewno znasz, jeżeli jesteś kursantem lub kursantką mojego kursu Mercha. Narzędzie to jest jednym jakby z podnarzędzi produktu takiego jak Merch Informer. I jest to generalnie bardzo fajne miejsce, bardzo fajna strona, na której można właśnie online znaleźć fantastyczne pomysły na nisze, na słowa kluczowe dla naszych produktów, dla naszych koszulek i oczywiście nie tylko koszulek na Amazonie i nie tylko na Amazonie zresztą. Merch Informer generalnie ma bardzo dużo takich właśnie podnarzędzi mniejszych, nawet powiedzmy własny panel, gdzie możemy sobie tworzyć wzory z różnych szablonów. Naprawdę jest tego ogrom. I gdybym miał tworzyć odcinek, który będzie opisywać każdy z nich poszczególnie, to zajęłoby mi to prawdopodobnie większą część dnia, więc dzisiaj chciałbym skupić się, jako że nadchodzi czwarty kwartał roku i jest to, jak zapewne wiesz, moment roku, w którym zdecydowanie największe sprzedaże się pojawiają na Amazonie, w ogóle w całym biznesie print on demand, nie tylko print on demand, bo powiedzmy od takiego okresu, który poprzedza Halloween, dajmy na to, Amerykanie zaczynają wpadać w taki zakupowy szał i ten szał kończy się tak naprawdę dopiero w połowie grudnia. Po drodze oczywiście jeszcze jest Black Friday, jest Święto Dziękczynienia, są zakupy na Boże Narodzenie. Amerykanie bardzo dużo, zdecydowanie więcej niż przez całą pozostałą część roku kupują na Amazonie ogólnie, w tym również koszulek, bo bardzo często one są kupowane na przykład na prezenty. Musimy być naprawdę mocno uzbrojeni w produkty, które chcemy, żeby w tamtym czasie się sprzedawały. Niekoniecznie muszą to być produkty, które są takimi właśnie eventowymi, takimi trendowymi czy wydarzeniowymi powiedzmy tematycznie produktami. Mogą to być też tak zwane evergreeny. Zresztą cały ten temat pokrywam w wielu już poprzednich filmach, nie chcę za bardzo na ten temat teraz mówić. Natomiast skupię się na jednym narzędziu, które pomoże nam sprawdzić, co dokładnie na przykład rok temu o danej porze się sprzedawało. To znaczy możemy się cofnąć do takiego merchowego archiwum z dokładnością do jednego dnia i możemy sprawdzić w danym dniu, jakie koszulki sprzedawały się najlepiej i na tej podstawie możemy jak najbardziej przewidywać naprawdę z dość wysokim prawdopodobieństwem, co będzie się sprzedawało w danym dniu czy w danym okresie najlepiej w danym okresie roku. Jeżeli nie masz jeszcze Merch Informera, to serdecznie zapraszam Cię pod ten film albo do przypiętego komentarza, albo do opisu tego filmu. Jest tam link, który zaprowadzi Cię właśnie do strony rejestracji. Możesz tam zarejestrować konto, gdzie masz 3 całkowicie darmowe dni próbne. Możesz sobie sprawdzić, czy jest to fajne dla Ciebie narzędzie, do czego serdecznie Cię zapraszam. Tymczasem przenosimy się do mojego ekranu i zobacz, jak fajnie to narzędzie funkcjonuje. Klikamy sobie na Product Research tutaj, a następnie na samym dole na Merch Archive. I jak widzisz, mamy tutaj wybraną dzisiejszą datę, czyli 1 września.
Możemy się, wybierając przy tym oczywiście interesujący nas rynek, przenieść się wstecz o dowolną praktycznie ilość dni. I to, co ja proponuję Ci zrobić, jeżeli chcesz robić research taki właśnie wsteczny, bez sensu jest tworzyć z dokładnością co do jednego dnia rok temu wstecz to, co wtedy się sprzedawało najlepiej. Zdecydowanie jest korzystniej, żeby wybiec troszeczkę w przód, na przykład miesiąc, a najlepiej około 2 miesiące w przód, żeby mieć trochę czasu, żeby ten produkt zdążył się odpowiednio na merchu zaindeksować, żeby zdążył złapać jakieś tam pierwsze wyświetlenia, pierwsze kliki, bo takie rzeczy, nawet póki ten produkt jeszcze się nie sprzedaje, dają nam pewnego rodzaju naszemu produktowi takie powiedzmy fory, bo algorytm zaczyna powolutku kumać, co to dokładnie jest za produkt, komu go pokazywać i to wszystko zwiększa nasze szanse na sprzedaże. Cofnijmy się na przykład do 25 października ubiegłego roku. Wybieramy sobie marketplace amerykański i klikamy search. Od samej góry patrząc mamy tutaj 500 wyników wyszukiwania. Widzimy, że najniższa cena, jaka tutaj nam się pokazuje, to to kultowe 13,07, czyli najniższa cena, jaką możemy ustawić na Amazon Merch. Najwyższa to aż 24,99. Jest to generalnie naprawdę wysoka cena jak na standardy mercha. Mi na przykład, szczerze mówiąc, nigdy nie zdarzyło się jeszcze wystawić koszulki, która kosztuje powyżej 20 dolarów. 19,99 to jest taki mój maks, za który do tej pory zdarzało mi się wystawiać i to i tak podnoszę tę cenę do tak wysokiego pułapu tylko właśnie w czwartym kwartale, bo wtedy po prostu wszystko sprzedaje się lepiej. Osoby, które rok temu były już na merchu, wiedzą na pewno i pamiętają trend Let's Go Brandon. To był trend taki powiedzmy mocno kontrowersyjny politycznie. Zdecydowanie nie polecam Ci do tego trendu powiedzmy się mieszać, bo jest to powiedzmy grafika, która w taki pozornie delikatny sposób bardzo mocno obraża prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Jeżeli jesteście ciekawi, skąd pochodzi cała ta powiedzmy anegdota, skąd się wziął Let's Go Brandon, to proponuję po prostu wpisać tę frazę na YouTubie i na pewno zobaczycie, skąd się to wszystko wzięło. My udajmy się do troszkę bezpieczniejszych tematów, poszukajmy, co tutaj się działo. Musimy mieć na uwadze, że dużo będziemy tutaj widzieć koszulek, których na pewno zrobić nie możemy. Na przykład tutaj widzimy, to są chyba I nie ma mocniej się to nazywa po polsku. To jest jakby oryginalna koszulka Disneya, więc no rzecz jasna nie możemy takimi rzeczami się w żaden sposób wzorować. Podobnie jest tutaj z Potwory i Spółka. Jak widać generalnie Disney i Let's Go Brandon królowały w tamtym okresie. Niemniej, idąc sobie z czasem coraz niżej, na przykład możemy zobaczyć, już tutaj jest ciekawa koszulka, na którą po prostu składa się napis Boo. Jest to taka właśnie typowo halloweenowa koszulka z różnymi takimi właśnie motywami dyniowo-pająkowo-wiedźmiarskimi, nazwijmy to. Na pewno takich halloweenowych projektów będzie tutaj znacznie więcej. Musimy też pamiętać, że naprawdę musimy brać pod uwagę, że chociażby ta koszulka mogłaby się wydawać niepozorna, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi. Natomiast jeżeli przyjrzymy się już na merchanta, czyli na powiedzmy brand, który to wypuszcza, na tą markę, która to wypuszcza, wiemy, że jest to koszulka dotycząca Squid Game. I to jest po prostu jakby numer tego osadzonego, nazwijmy to tak. Kto oglądał, ten pewnie kojarzy, o co chodzi. Natomiast Trzeba uważać, żeby po prostu nie wpakować się na taką minę, żeby po prostu nie stracić konta w jakiś nierozsądny sposób. Tutaj na przykład mamy bardzo ciekawy, bardzo estetyczny wzór, również halloweenowy, gdzie ktoś jakby skrzyżował ze sobą powiedzmy halloweenową dynię, ale w takim bardzo uroczym wydaniu z rogiem jednorożca. Do tego to wszystko jest takie bardzo brokatowe, takie bardzo dziewczęce powiedzmy i jak możemy sobie tutaj zobaczyć, że ta koszulka, na przykład ta konkretna, tego dnia właśnie wybranego przez nas, miała BSR rzędu niecałe 6000. Tym, którzy nie wiedzą, przypomnę, że BSR to skrót od Bestseller Rank, czyli jest to taki numer, który określa, jak dobrze dana koszulka się sprzedaje w danym momencie na merchu i idzie to w taką stronę, że powiedzmy BSR 1 dosłownie, gdyby tutaj był, to by znaczyło, że to jest produkt, który sprzedaje się najlepiej na całym Amazonie. Z reguły tak wysokie BSR-y mają jakieś bestsellerowe książki najbardziej popularnych autorów. Natomiast jeżeli chodzi o koszulki, każdy BSR, który jest poniżej 100 tysięcy, świadczy o tym, że dana koszulka sprzedaje się już naprawdę dobrze, bo z reguły jest to kilka do kilkunastu razy dziennie. Tutaj możemy sobie zobaczyć, że ta koszulka sprzedawała się średnio 450 razy w miesiącu. Koszulka z taką właśnie ceną, 15,99 dolara, jeśli się nie mylę, daje nam na czysto 2 dolary i 21 centów marży. Więc możemy sobie po prostu pomnożyć 2,21 razy 450, to jeszcze razy kurs dolara, co możemy teraz szybko sobie zrobić. Czyli tak, 2,21 dolara razy 450 sztuk równa się 994,5 dolara miesięcznie, a to z kolei jeżeli sobie skopiujemy i pomnożymy przez bieżący kurs dolara, możemy łatwo sprawdzić, że według obecnego kursu ta koszulka zarabiała ponad 4,5 tysiąca złotych miesięcznie. A wcale nie są to jakieś tak naprawdę nadzwyczajne pieniądze, jeśli chodzi o mercha, bo ta koszulka jest wystawiona za naprawdę stosunkowo niską cenę i tutaj nawet gdyby jej cenę podnieść o dolara lub dwa, co oczywiście możemy tę cenę modyfikować w każdym momencie, jeżeli tylko chcemy, prawdopodobnie byłaby to jeszcze wyższa kwota niż to 4600. A jeżeli ktoś na przykład śledzi mojego TikToka lub Instagrama, ten wie, bo często wrzucam tam na przykład jakieś rolki czy właśnie TikToki, gdzie pokazuję, jak kolosalne pieniądze potrafią zarabiać merchowe koszulki w momencie, kiedy jest jakiś trend, powiedzmy, bardzo mocny, więc nie jest to jakaś bardzo wygórowana, powiedzmy, jakiś bardzo wygórowany przychód miesięczny. Na Halloween często spotykamy również tego typu koszulki i są to naprawdę bardzo minimalistyczne koszulki, które jak widzisz składają się wyłącznie z samego napisu. One są często określane mianem takich lazy Halloween costume, czyli na przykład czarna koszulka z białym napisem i napis Pretend I'm a Dalmatian, czyli jakby udaję, że jestem Dalmatyńczykiem. I ludzie w Stanach, oni generalnie bardzo lubią tego typu koszulki i tutaj można naprawdę mocno puścić jakieś wodze fantazji, bo na przykład wiedząc, że mamy różne kolory koszulek do wyboru, na przykład powiedzmy zieloną, możemy sobie zrobić na przykład koszulkę w stylu udaję, że jestem ogórkiem, czy coś w tym stylu i to nie jest przykład, który teraz wymyśliłem na poczekaniu, tylko to jest realna koszulka, która wiem, że istnieje na merchu, więc również tego typu rzeczy na pewno warto próbować sprzedawać na Halloween, bo do tego Halloween zostało jeszcze na tyle dużo czasu, że mamy szansę się powiedzmy w takie nisze wbić. Oczywiście zawsze musimy, pamiętajcie, sprawdzać, czy nie jest to jakiś zarejestrowany znak towarowy, czy nie łamiemy jakichś praw autorskich. O tym wszystkim mam osobny film na kanale, nazywa się Jak nie dostać bana na Amazon Merch. Zapraszam do tego filmu również. Tutaj na przykład mamy fantastyczną koszulkę z T-Rexem, to już jest taka no mocno zaawansowana graficznie koszulka. Ja na pewno nie podjąłbym się stworzenia czegoś takiego, chyba że znalazłbym na przykład coś podobnego, jakieś elementy, z których mógłbym coś takiego, nazwijmy to, poskładać na przykład na Creative Fabrica. Jeżeli nie znasz Creative Fabriki, to do niej również linka znajdziesz pod spodem. Co jest w ogóle fantastyczne w całym tym narzędziu, w tym Merch Archive jeszcze? Możemy sobie tutaj jakby dodawać do ulubionych dane koszulki, dane wzory, które nam się najbardziej podobają. Możemy sobie tworzyć takie całe listy ulubionych i na podstawie tego później inspirować się właśnie tworząc własne koszulki. Co w ogóle tutaj widzimy jeszcze poza tą ceną i tym BSR-em? Widzimy oczywiście nazwę, widzimy brand, widzimy ASIN, możemy sobie, oczywiście to są linki, możemy sobie podejrzeć te koszulki, jak one obecnie się mają, powiedzmy na Amazonie. To, co jest fajne, są tutaj jeszcze ukryte dwie opcje, czyli features. Tutaj mamy tą część, którą powiedzmy Amazon sam dodaje do każdej koszulki, czyli z jakiego materiału się składa i tak dalej, i tak dalej, jak to prać i w ogóle. A tutaj z kolei widzimy tak zwane bullet points, czyli to, co już my wpisujemy, czyli z poziomu panelu mercha, panelu dodawania produktu. Jest to tutaj właśnie kolejno feature bullet 1 i feature bullet 2. Tutaj w description możemy sobie rozwinąć również opis tego produktu, możemy sobie to wszystko podpatrzeć, przeanalizować, wyłapać jakieś keywordy, którymi chcemy operować. Tutaj jest kolejny przykład na to, co mówiłem. Pretend I'm a banana. I po prostu żółta koszulka z czarnym napisem. Ten wzór można stworzyć po prostu dosłownie w 20-30 sekund, na przykład w Canvie. I jeżeli fajnie dany produkt nam powiedzmy złapie w którymś momencie, no to możemy być zdziwieni, jak fajne rzeczy mogą się przed tym Halloween dziać. Myślę, że jest to wystarczająco zachęcająca prezentacja tego narzędzia, żeby przynajmniej spróbować sobie na przykład w tym właśnie trzydniowym okresie próbnym, całkowicie bezpłatnym, wypróbować sobie to narzędzie, zrobić sobie jakiś research, na jego podstawie właśnie stworzyć sobie jakieś swoje produkty na Amazon Merch. Zresztą przecież nie musi to być wyłącznie Amazon Merch, bo tak naprawdę te produkty mają taki sam potencjał, żeby sprzedawać się na innych platformach print on demand, takich jak na Redbubble, jak na TeePublic, jak na Springu, Spreadshirt, gdziekolwiek sprzedajesz, tam myślę, że tego typu produkty mogą się sprawdzić. Także jeszcze raz zachęcam Cię, kliknij sobie link poniżej i zarejestruj sobie swoje darmowe konto z trzydniowym okresem próbnym. A jeżeli jesteś tutaj osobą kompletnie nową, która o Amazon Merch usłyszała w ogóle po raz pierwszy lub chciałaby po prostu dowiedzieć się na ten temat więcej, znajdziesz poniżej również linka do mojego całkiem darmowego e-booka, w którym cały temat Amazon Merch tłumaczę od podstaw, jak zresztą wskazuje sama nazwa, e-book nazywa się Amazon Merch od podstaw. Serdecznie zapraszam, zapraszam Cię też do subskrypcji mojego kanału, znajdziesz tutaj na pewno masę przydatnych treści, więc rozejrzyj się, znajdziesz na pewno coś dla siebie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymaj się, na razie, cześć!